Witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu dla singli spod znaku lwa na czerwiec 2019. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Kartę zwierzęcą, jaką mam dla Was na czerwiec, to jest niedźwiedź polarny. Z tarota mamy odwróconego rycerza mieczy, 5 mieczy i 8 monet. Drogie lwy, wygląda na to, że zaczynacie mieć dość sami siebie. Zaczynacie, tak jakby wchodzicie w taką fazę trochę frustracji i tak jakby jesteście źli sami na siebie z jakiegoś powodu. Być może po prostu chodzi o jakieś niepowodzenie, jeżeli chodzi o sprawy sercowe. Być może coś powiedzieliście nie tak lub zrobiliście nie tak, według Was nie tak. Być może była to prawidłowa reakcja lub prawidłowe słowa, ale teraz tego żałujecie, tak? I to tak jakby powoduje, że <clears throat> odcinacie się emocjonalnie od ludzi. Tak jakby, może nie tyle odcinacie się emocjonalnie, co po prostu tak jakby ten żal do samych siebie powoduje tak jakby wypływanie tych negatywnych emocji i pozytywne emocje po prostu tak jakby idą na dno. Więc ich w ogóle nie widać, jeżeli chodzi o Wasz wizerunek w czerwcu. Mając tego odwróconego rycerza mieczy i 5 mieczy, wygląda na to, że tak jakby, ponieważ jesteście niezadowoleni z samych siebie, możecie mieć taką tendencję, żeby ranić innych również i słowami. Tak jakby możecie troszeczkę przesadzać z reakcjami, tak? Ale to tak jakby to nie jest wasza wina, bo po prostu jesteście niezadowoleni, tak? Ogólnie macie niezbyt pozytywne nastroje, więc tak naprawdę nawet i najmniejsza rzecz jest w stanie wyprowadzić Was z równowagi i po prostu nawet się nie zastanawiacie, tylko po prostu rzucacie tymi słowami, tak? W stronę innych ludzi i po prostu inni ludzie mogą się poczuć zranieni, ale tak naprawdę Wy jesteście w takiej tak jakby fazie, która prowadzi do tak jakby uleczania emocjonalnego, tak? I wy jesteście tak jakby w tej najtrudniejszej i najcięższej fazie. Jest to faza, która prowadzi do akceptacji, tak? Do akceptacji tego, co się wydarzyło i do akceptacji tego, w jaki sposób Wy zareagowaliście i jakie konsekwencje musieliście ponieść w związku z tym. Więc Wy będziecie nad tym pracować, zdecydowanie. Mamy te 8 monet, tak? Więc Wy po prostu będziecie analizować tę sytuację, będziecie wyciągać wnioski i to wszystko tak jakby będzie się działo na poziomie mentalnym, tak? Czyli, że nawet nie będziecie za bardzo z nikim rozmawiać na ten temat, bo Wy wiecie, że to jest tak jakby wasza walka z samymi sobą, tak?
Dlatego mamy też tego niedźwiedzia polarnego, bo niedźwiedzie polarne, no wiecie, jak to na biegunie, tak? Pustki, tak? I Wy tak jakby się wycofujecie emocjonalnie z Waszego życia codziennego, żeby poradzić sobie z tym, co się działo w Waszych sprawach sercowych do tej pory. Tak jakby musicie zwalczyć sami siebie, tak? Te negatywne emocje, z tym będziecie po prostu się teraz zmagać i to będziecie zwalczać. I tak naprawdę nawet nie potrzebujecie żadnej porady od nikogo, jeżeli chodzi o to, bo to Wy musicie dojść do swojej prawdy, tak? To Wy musicie zrozumieć i zaakceptować to, co się wydarzyło. I w momencie, kiedy to zrobicie, oczywiście tak jakby koło fortuny się przekręci wtedy, tak? I zacznie się wszystko poprawiać. Tylko tutaj widzę, że w czerwcu tak jakby no będzie dość ciężko emocjonalnie. No ale tak jak mówię, to jest faza, której tak jakby nie unikniecie i tak naprawdę tylko dobre może wyjść z tej fazy, pod warunkiem, że ją przejdziecie tak jakby ze zrozumieniem, tak? No i tak jak mówię, no końcowym efektem tej fazy będzie Wasza akceptacja, jeżeli chodzi o to wszystko, co się działo, akceptacja samych siebie. I wtedy po prostu będziecie mogli ruszyć do przodu. Tylko to po prostu będzie ciężka praca dla Was, ale Wy jesteście na to gotowi. Tak jakby pogoda też Wam sprzyja, pora roku Wam sprzyja, że tak jakby, bo jakby była zima na przykład, jakbyście byli w takich nastrojach, no to tak naprawdę depresja murowana, tak? Ale że idzie lato, no to jednak pogoda będzie Wam sprzyjać, będzie Was trochę wspierać, tak? Będzie Was trochę motywować do tej pracy. Także słuchajcie, nic nie idzie na marne. To jest bardzo, bardzo ważne doświadczenie w Waszym życiu i to po prostu Was pokieruje, tak? Pokieruje Was w takim kierunku, w jakim chcecie iść do przodu, tak? Wyciągniecie odpowiednie wnioski, popracujecie nad sobą i zaczniecie tak jakby stawać się taką osobą, jaką zawsze chcieliście być, tak? I zaczniecie tak jakby uczyć się kontrolować swoje emocje. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że czytanie rezonowało chociażby z częścią z Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na następne czytania.